Ach, ach, posłuchajcie, czarodzieje i uczniowie.
Bo to historia o jaju.
Nie byle jakim. Hagrid znalazł je w karczmie pod stołem. Powiedział, to gryf.
Wypielęgnuję go sam!
Od tamtej chwili nie mógł spać. Czekał, aż pisklak z jaja wypadnie w świat. W chatce pachnie sianem, miodem, dymem. Hagrid nuci pod nosem rymem. Harry, Ron i Hermiona wpadli z krzykiem. O nie! Ono się rusza! Co to? Z kim? Z jaja buchnęło, dym, syk, trzask, a Hagrid woła, to gryf mój skarb. Machnął łapą, ze otarł w cień. No patrzcie, jakie śliczne maleństwo! Hej! Hej, Hagridzie, brachu mój, coś hodujesz, czy smok ci wstąpił w kąt? Niech dymi chatka, niech huczy dym, bo gryf to dziwny ma ogon i łuski. Łuski. Harry patrzy, Hagrid, zobacz, łuski ma, to pióra specjalne błyszczą ha. Ale z pyska leci mu dym, to oddech gryfów, wiedziałem w tym film. Harry wzdycha, Ron śmiech dusi, Hermiona krzyczy, on zionie z buzi, a Hagrid tylko się cieszy znów. To pierwszy gryf z ogniem wśród swych cnót. Hej, hej, Hagridzie, brachu mój, coś hodujesz, czy smok ci wstąpił w kąt? Niech dymi chatka, niech huczy dym, bo gryf to dziwny ma ogon i łuski. Łuski. Hermiona mówi, Hagrid, spójrz, ma kły jak nóż i oczy brr, cóż. Ach, te gryfy mądre są jak nikt, zęby potrzebne, by chrupać bryk. Smok kichnął, płomień, błysk, Hagrid mruknął, to tylko błysk. Hermiona wzdycha, to ogień, wiesz, to nie ogień, to gryfych łez. Hej, hej, Hagridzie, brachu mój, coś hodujesz, czy smok ci wstąpił w kąt? Niech dymi chatka, niech huczy dym, bo gryf to dziwny ma ogon i łuski. Łuski. Ron mówi, mój brat smoki zna, to smok, nie gryf, przysięgam na ma. A Hagrid wzrusza się, wznosi głos, smoki są groźne, mój gryf to los. Zobacz, Ron, jak pięknie dmucha, ma duszę, ma serce, ma trochę brzucha. A wtedy z pyska buchnął żar, Hagridowi spłonął zarost jak czar.
Hej, hej, Hagridzie, brachu mój, coś hodujesz, czy smok ci wstąpił w tan? Niech dymi chatka, niech huczy dym, bo gryf to dziwny ma ogon i łuski. Łuski. Chatka spłonęła, dach się tli. Hagrid siedzi, brodę gasi w łzy. No dobrze, dzieci, może i racja. To smok, nie gryf, ale jaka atrakcja! Nagle gryf znów chrząknął z dymem w nozdrza. Buchnął ogniem, aż dach się pożarł. Harry, Ron i Hermiona w śmiech. Hagrid się śmieje! Ogień gdzie? Zanim go oddam, dam mu imię Płomyk Gryf albo Smoko w Rymie! Race! Hej, hej, Hagridzie, brachu mój, coś hodujesz, czy smok ci wstąpił w kąt? Niech dymi chatka, niech huczy dym, bo gryf to dziwny ma ogon i łuski. Łuski.
Niech śmiech rozbrzmiewa aż po las za Hagrida i jego czas. I tak kończy się ta opowieść o jajku, co miało być gryfem, a zostało smokiem, co zionie śmiechem, bo tylko Hagrid potrafi kochać potwora
i nazwać go maluszkiem.